Jak się pani podobało? Jak wrażenia?
Bardzo mi się podobało. Nie spodziewałam się, że ten koncert będzie taki żywiołowy, tak energetyczny, więc jestem bardzo mile zaskoczona.
Naprawdę super wrażenie, mega e, zajebiste, polecam każdemu, co tutaj jeszcze nie było.
Tutaj chłopak jest wielkim fanem Rammsteinu, ja jestem początkująca, oboje bawiliśmy się świetnie, naprawdę.
Koncert fantastyczny. Nie spodziewałem się, że replika może być tak dobra jak oryginał.
To był najlepszy koncert mojego życia.
Wow! Czyli e, zakładam, że był pan na oryginale i to było lepsze.
Na wielu koncertach e, Rammsteina byłem, ale na czymś takim jeszcze nie i powiedziałem żonie teraz, że to najlepszy koncert mojego życia.
Aha.
To wspaniałe doświadczenie duchowe i muzyczne.
Jak wrażenia?
Nie oczekiwałam, że tak mi się spodoba. Naprawdę było bardzo fajnie. Bardzo mi się wszystko spodobało, muzyka, jak to wszystko było wykonywane, po prostu taki, taka energetyka po prostu od tych ludzi, to bardzo mi się spodobało.
Bardzo fajny koncert, e, ładnie zaprezentowany, e, z fajnymi, dobrymi efektami. Ciekawa aranżacja. Publiczność, jak widzieliśmy, fajnie się bawiła, także chyba o to chodzi, żeby się bawić.
No mnie się bardzo podobało. Prawie jakbym czuł się na koncercie prawdziwego Rammstein, takiego, które, o którym marzę cały czas. Zdecydowanie bym polecił. Byłem ze znajomymi i myślę, że to jest też taki wstęp do koncertu, na który się wybieramy, koncertu Rammstein.
Aha, rozgrzewka.
To jest taka rozgrzewka, tak.
Okej.
Tak, było dużo energii, ludzie zaczęli wstawać, bawić się, więc to było fajne, że jednak zespołowi udało się w jakiś sposób porwać całe towarzystwo do zabawy.